Jestem dumna z tego, że Liga Szkolna Szachowa w gminie Strumień rozwija się, że coraz więcej mamy uczestników, że jest duże zaangażowanie ze strony organizatorów i widać, że osoby, które przyjeżdżają raz, pojawiają się później kolejne, że warunki, które im stworzyliśmy do tego, żeby odbywały się, odbywała się tutaj u nas ta liga, są odpowiednie, są dobre. Nie ukrywam, że specjalnie pod szachy były robione wymiary stolików w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury, żeby jak najlepsze warunki po prostu tutaj zapewnić uczestnikom. Sala, która jest, również jest dużą salą z odpowiednią wentylacją i nawet te upały, które ostatnio są dość dokuczliwe, przy okazji organizowania ligi tutaj nie miały takiego dużego znaczenia. No tutaj ogromne podziękowania dla pana Jana Jałowiczora, który wspólnie z ludźmi, z wieloma osobami potrafił zorganizować taką grupę, że, że tutaj jest ogromne zaangażowanie i, i po prostu nie tylko liga szkolna, ale też wiele innych tutaj akcji związanych z szachami zawitało już na dobre do Strumienia z powrotem, bo nie ukrywajmy, że wiele lat wcześniej te szach u nas był na bardzo wysokim poziomie, później był czas taki troszeczkę, że się od tych szachów odchodziło, natomiast w tej chwili od pewnego czasu szachy z powrotem królują w gminie Strumień, no i mam nadzieję, że dalej będzie się to rozwijać jak najlepiej.
Szachowa Liga Szkolna na Podbeskidziu ma głębokie tradycje, bo pierwsze turnieje tego typu były realizowane już końcem lat osiemdziesiątych w ubiegłym stuleciu. I tak od tego czasu co roku dzieci ze szkół podstawowych, później gimnazja dołączyły, były też szkoły średnie. Spotykaliśmy się sześć siedem razy w ciągu roku na tego typu zawodach w formie rywalizacji takiej ligowej, czyli szkoła rywalizowała z inną szkołą, dzieci, które nie zawsze dobrze grają w szachy, ale mają chęci, chcą po prostu się gdzieś sprawdzić, chcą zacząć w ogóle swoją przygodę z szachami, to tutaj mają niesamowicie dobrą okazję, dlatego że nie ma tutaj jakichś zbyt mocnych zawodników, tylko są to zawodnicy na ich poziomie. Mamy podzielone w tym roku na dwie, dwie części turniej. Grupa A jest klasyfikowana w międzynarodowym rankingu. Tam są dzieci, które już coś grają, po klubach często, mają kategorie szachowe. Wielu z nich ma już gdzieś zdobyty wcześniej ten ranking. Natomiast w grupie B są pozostali, ci, którzy no, zaczynają, są młodsi, są też dzieci z przedszkola. Ostatnio od paru lat Polski Związek Szachowy prowadzi taką szeroką akcję Edukacja przez szachy w szkole. To jest przeznaczona akcja dla dzieci z klas młodszych, jeden, dwa, głównie trzy. I te dzieci no, często w szkole gdzieś tam coś się nauczą, natomiast tutaj mają okazję sprawdzić się, to co tam pani z reguły, czy pan, który prowadzą te zajęcia, ich im pokaże, coś się nauczą, poćwiczą, tu mają okazję w praktyce to sprawdzić. Także dzisiaj jest siedemdziesięciu czterech uczestników. Na tych ostatnich naszych zawodach w całym cyklu ponad stu pięćdziesięciu brało udział. Także jest to dobry wynik. Dzieci walczą o puchary, o, o medale, o dyplomy, o nagrody również.
Natalia Sikora.
A ja jestem Alicja Sikora.
Jesteśmy siostrami, choć wszyscy myślą, że jesteśmy bardzo podobne. Ja nie jestem do niej podobna.
I bardzo lubimy grać w szachy.
Ja lubię grać dlatego, bo to jest fajna zabawa. Można chodzić na, no, na kółko, można, można jeździć na ligi.
A właśnie tutaj można też poznawać różne e, ciekawe osoby i bardzo miłe. I to też jest bardzo fajna zabawa.
Co najbardziej lubicie w szachach?
Wygrywać.
Tak.
A czego szachy według was uczą?
E, uczą, na pewno uczą jakby, że przegrywanie, no to, że to też jest ważne i że nie można się poddawać, i że trzeba walczyć do końca i cierpliwości.
Mądrości. Ale mądrości też uczą.
A co najbardziej lubisz w szachach?
Dobrą zabawę.
A co lubisz najbardziej w szachach?
E, żeby wygrywasz.
A jeśli przegrywasz, to co?
To mi trochę smutno.
To żeby się motywować, żeby grać lepiej, tak?
Tak.